Słuchajcie, kosztuję zupę, którą prawie dwieście lat temu jadły oddziały Księstwa Warszawskiego. Witam serdecznie w wyjątkowym odcinku autorskiego kanału Łukasz Kazek History Story. Jesteśmy na dziewiątym Festiwalu Kuchni Polowej Zajazd Hubert w Walimiu. To jest impreza, którą współorganizuję już latami i pomyślałem sobie, że warto byłoby się podzielić z wami tym, co się tutaj dzieje. Impreza pod tytułem Festiwal Kuchni Polowych to historia, wędrówka do historii poprzez zmysły, a więc zapach, węch, smak. Na festiwalu są różnego rodzaju wojska, które nie tylko prezentują swój kunszt, jeżeli chodzi o artefakty, ale przede wszystkim pokazują to, co w danym okresie to wojsko jadło. A więc jeżeli przyjdziecie do obozu wojsk napoleońskich, to zjecie dokładnie to, co wojska napoleońskie jadły, maszerując na przykład w tysiąc osiemset dwunastym roku na Moskwę. Jeżeli pójdziecie do wojsk amerykańskich, którzy lądowali w Normandii pierwszego czerwca tysiąc czterysta czterdziestego czwartego roku, to zjecie dokładnie to, co żołnierze amerykańscy wtedy z wyposażenia dostawali. Zapraszam Was na ten wyjątkowy odcinek o Festiwalu Kuchni Polowych i o historii poprzez zmysły. Gościem Festiwalu Kuchni Polowej jest regiment Księstwa Warszawskiego. Krzysztof jest szefem całej grupy i będzie częstował tym, co wtedy żołnierze z tego regimentu jedli w tej epoce. Prawda, Krzysztof?
Tak jest. Proszę Państwa, Krzysztof Franaszczuk, pułkownik Księstwa Warszawskiego, pułkownik artylerii konnej i pierwszego pułku strzelców konnych. Od trzydziestu lat rekonstruktor wojen napoleońskich.
A powiedz, co taki żołnierz z twojego regimentu jadł w tamtej epoce? Czym karmiono was?
Proszę Państwa, to był wielki problem. Proszę Państwa, Wyobraźcie sobie armię niedużą, osiemdziesiąt tysięcy ludzi. Taka armia zjadała dziennie dwieście krów.
dwieście krów.
To jest coś niesamowitego. Tony sucharów. Najlepszym prowiantem dla żołnierza była mąka i suchary, ponieważ chleb wytrzymywał dwa dni, trzy dni się psuł, pleśniał, a suchary można było trzy miesiące przechowywać. I żołnierz głodny przedstawiał niską wartość bojową. Żołnierz najedzony mógł iść i walczyć, a jeszcze jak wypił, to miał fantazję. A proszę Państwa, myślicie, że żołnierze wtedy pili, bo byli pijakami? Nie. Wtedy pili dlatego, że byli zdrowi. Woda była zanieczyszczona drobnoustrojami. Drobnoustroje nie były wtedy znane. Oni nie wiedzieli, dlaczego surowa woda szkodzi, ale wiedzieli, że jak ją zmieszają z wódką, z, samo, samoróbką, alkoholem w ogóle, to ona wtedy nie szkodzi, nie boli brzuch.
Z alkoholem, tak.
Ale nie szkodziło też piwo, nie szkodziło wino. I
Krzysztof, powiedz mi, kiedy możemy przyjść, żebyś zaprosił nas na wasz specjał, na to, co, co będziecie dzisiaj częstować?
od, od początku, jak ta impreza się odbywa, wydajemy typowy prowiant, jaki dostało żołnierz napoleoński. To było bulion. I ten bulion dzisiaj będzie wydany o godzinie czternastej. Każdy z Państwa dostanie miseczkę tego bulionu posypanego z takim fajnym chlebkiem zapiekanym.
No właśnie, bo ideą Festiwalu Kuchni Polowej jest to, że państwo przychodzą, częstują się właśnie tym prowiantem, jaki w tamtym czasie obowiązywał dla tych żołnierzy i wrzucają tutaj datek dowolny, a my zbieramy na ratunek dzieci z chorobą nowotworową. I na tym polega ta impreza, że zawsze w każdym roku komuś pomagamy poprzez właśnie taką, no taką, takie poznawanie historii.
Proszę Państwa, jeszcze coś powiem o tej puszce, że dziecko, które, na które kilka lat zbieraliśmy pieniądze, jest dzisiaj zdrowe, biega tu z nami, nie pokażemy palcem, ale daje to efekt i to jest dzięki Państwu, dzięki tym darczyńcom.
Dziękuję. A, coś jeszcze Krzyk? No proszę bardzo, proszę bardzo. Tak. I biega tutaj z nami. Tak, jest. Witam młodych ludzi.
Dobry.
Interesujecie się historią?
Oczywiście.
Tak? A skąd przyjechaliście?
Z Poznania.
Pierwszy raz jesteście w Górach Sowich?
Nie no, już tak trzeci, czwarty oczywiście.
Byliście już. A na takiej imprezie jak Festiwal Kuchni Polowej byliście?
To pierwszy raz.
Jak wam się podoba?
Super jest, super.
Co próbowaliście już? Próbowaliście już chleb z tej piekarni?
Jeszcze nie, jeszcze nie.
Czekacie.
W planach, tak.
W planach. A z Amerykanami się widzieliście, z wojskami amerykańskimi?
To nie, ale Ciekawie wyglądają.
Trzymajcie się, do zobaczenia na szlakach sudeckich. Historia poprzez zmysły. Zapach, węch i smak. Piekarnia polowa Wojsk Układu Warszawskiego, rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty dziewiąty. Ta piekarnia polowa w jedną godzinę potrafi wypiec sto osiem bochenków chleba. Proszę sobie wyobrazić, ile w takim razie wypieka w ciągu dwudziestu czterech godzin. Prawie dwa i pół tysiąca. Ten chleb jest bardzo gorący, dlatego muszę założyć rękawice. Mógłbym poparzyć dłonie. Chleb waży kilogram dwieście. Jeden chleb krojony na pół i dla dwóch żołnierzy. Pięć tysięcy w jedną dobę. Nieźle. Pięć tysięcy w jedną dobę można było nakarmić ludzi. W jedną dobę. Pachnie wyśmienicie. Zresztą zainteresowanie jest bardzo duże. Jak obrócimy sobie naszą kamerę, to proszę zobaczyć, ile ludzi chce spróbować historię poprzez zmysł. Witam szefa.
Cześć, Łukasz.
Powiedz mi, co dobrego gotujesz? Cześć.
Cześć, witam cię.
Ale zapachy... Mm.
Skosztuj.
Jak mam skosztować? Ręk? Na możliwości. O, jest jakaś łyżka, dobra. O, prawdziwy żołnierz ma swój niezbędnik.
Proszę. Także gotujemy zupę Le Bouillon, następnie grochówkę i następnie fasolę w pomidorach.
Z tego gara, tak? Mm. To jest dla wojsk, wojsk Księstwa Warszawskiego.
Także Le Bouillon. Tak, dla... Tak.
Słuchajcie, kosztuje zupę, którą prawie dwieście lat temu jadły oddziały Księstwa Warszawskiego, regimentu, który zaraz będzie ją właśnie wydawał. A ty jakie wojsko?
Ludowe Wojsko Polskie, dopasowane do sprzętu.
A to, co mi dałeś, co to jest?
To jest yy, niezbędnik, można powiedzieć też Ludowego Wojska Polskiego, Gerlacha, bardzo dobry, yy, trzyczęściowy, yy, nóż, widelec, otwieracz do konserw, otwieracz do butelek, najbardziej to, co potrzebne, co się może żołnierzowi przydać.
Wow. Butelka, konserwa to atrybut żołnierza Ludowego Wojska Polskiego.
Tak jest. Zgadza się.
Dzięki wielkie, chochla potężna, ja cię kręcę, no.
Tak jest. Do zobaczenia, Łukasz.
To po... Patrzcie, wow.
To jest zupa bulion, którą jadły oddziały Księstwa Warszawskiego. A na dzisiejszej imprezie Festiwalu Kuchni Polowej wojska i epoki się mieszają, bo teraz oddziały armii amerykańskiej, te same, które lądowały pierwszego czerwca w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku w Normandii, jedzą to, co jadły oddziały w dziewiętnastym wieku Regimentu Księstwa Warszawskiego. I na tym polega ta impreza. Mieszamy w kotle i mieszamy historię poprzez zmysły. Zapach, smak i węch. Odwiedzam teraz grupę rekonstruktorów, którzy jedzą przepyszną zupę Księstwa Regimentu, właśnie Regimentu Księstwa Warszawskiego. I chciałem się zapytać, dystyngowane damy, dżentelmeni, jaka epoka i skąd taka pasja?
My jesteśmy retro grupą. Nie dbamy właściwie o epokę tak stylizowanej, żeby to było do, doskonale.
Mhm, mhm.
Po prostu dobrze się bawimy. Jak widać na załączonym obrazku.
No, my akurat możemy pokazać tylko etui. W środku etui nie możemy pokazać, bo YouTube by nam od razu skasował nasz odcinek, tak?
Taką grupę,
Tak.
Nie, to chodzi generalnie o to, żeby
która jest ze Szklarskiej Poręby,
No właśnie.
y, pokazać y, ludziom, że trzeba być pozytek nakręcony, czyli to się bawić.
Jelenia Góra i Cieplice, gdzie organizujemy.
To chodzi o zabawę. Generalnie o to zabawę chodzi.
Przepięknie, tak. Jeżeli ona jeszcze jest pomieszana właśnie z jakąś fajną epoką historyczną, elementami, no to jest świetną taką zabawą, która rozwija pasję i pokazuje innym, że warto. Nie ma się czego wstydzić kompletnie, prawda?
Wa, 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 troszeczkę odwagi, przebrać się i przyjść na imprezę. To tylko tyle potrzeba.
Jezu. I zjeść sobie zupę właśnie księstwa, Regimentu Księstwa Warszawskiego.
Tak.
A pani ma przepiękny parasol, tak.
Parasol.
To chyba jest wełna, nie?
Parasolki akurat ja dzisiaj jedną wzięłam swoją.
Robiony własnoręcznie.
Własnoręcznie, tak?
Tak.
Własnoręcznie, tak.
Ekstra.
Na szydełku.
Wszystkie damy, my, my mamy takie programy, że idziemy w ten czas przebrani w jednej epoce, a taki jak dzisiaj dzień jest taki wolny, frywolny, to jesteśmy na luzie.
Super.
E.
A proszę mi powiedzieć, jeszcze tutaj zapytam łaskawą panią, ten kapelusz też pani sama robiła?
Tak, oczywiście sama robię, bo mamy kupę tych y, takich stroi, które szykujemy się.
Ojej.
Jest nas grupa dwadzieścia pięć osób z Jeleniej Góry, ze Szklarskiej Poręby i z Cieplic.
A skąd pochodzicie? Ja cię. Czyli tak naprawdę Kotlina Jeleniogórska.
Tak, Kotlina Jeleniogórska. My jeździmy wszędzie, gdzie są imprezy retro, to my też tam jeździmy.
Przepięknie. Widzicie, tak dokładnie wygląda Festiwal Kuchni Polowych. Ludzie z pasją, ludzie, którzy odtwarzają historię, ludzie, którzy chcą się bawić i czują się właśnie w tym bardzo dobrze i jest im z tym wszystkim szczęśliwie.
Jesteśmy w piekarni, która powstała na początku dwudziestego wieku. Mamy tutaj autentyczny piec z początku tysiąc dziewięćset dziesiątego roku. Piec na drewno i właśnie na takim piecu, który jest na drewno, pan Janek wypieka na dawnych przepisach słodkości, które podawano w latach dwudziestych i trzydziestych w takich kawiarniach jak w Waldenburgu, Wistewaltersdorf, czy na przykład i w Breslau. Mówię tu o Wrocławiu, o Walimiu, czy też o Wałbrzychu. Panie Janku, pan długo już jest piekarzem, prawda?
No, trzydzieści lat. Ale teraz już jestem emerytem, jak to się mówi.
Proszę mi powiedzieć, trzeba mieć jakiś taki talent w dłoni, żeby wykonać to wszystko.
No. No trzeba, trzeba, no. Trzeba troszkę mieć wyobraźnię, żeby to trochę, jak to się mówi, talentu, no i wiedzy podstawa, nie?
A pan, bo do tego trzeba jeszcze też, powiedzmy, jakiś, jakiegoś odrobinę pasji, no bo bez tego by się nie było.
Znaczy patrz, ja byłem w innym zawodzie, tylko że przeszłem, bo była taka możliwość wtedy, nie? No.
I został pan piekarzem.
No i trzydzieści lat w tej branży przepracowałem.
Czyli zapach chleba jest panu bardzo dobrze znany.
Bardzo dobrze znany. Chodź.
Bułek, drożdżówek. A co to pieczemy w tej chwili?
No to są bułki drożdżowe.
Z czym? Z jakimś nadaniem?
To jest mak i, i, ten, i marmolada.
Wow. Przyjeżdżając na Festiwal Kuchni Polowej, możemy spróbować drożdżówek na dawnych przepisach z początku dwudziestego wieku z marmoladą i, i z makiem.
I makiem.
Siała baba bak, siała baba mak, nie wiedziała jak, a pan Janek wiedział i nam powiedział, bo to było właśnie tak.
Wiedział?
Jesteśmy teraz przy armii amerykańskiej. Chłopaki lądowali w Normandii w czterdziestym czwartym roku w czerwcu. Tutaj jest właśnie Daniel Kopcza, Darek Kopcza, przepraszam, mój serdeczny kolega. Znacie tą ekipę z naszych odcinków Papierowa Twierdza. Darku, co wydajecie? Co w ogóle jadł żołnierz amerykański, który wylądował w Europie w czterdziestym czwartym roku w czerwcu?
Generalnie armia amerykańska, która lądowała we wszystkich rejonach drugiej wojny światowej, czy na Sycylii, czy, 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 czy wcześniej jeszcze w Afryce Północnej, podstawowy nakład kładła na to, żeby żołnierz był zaopatrzony w ciepły posiłek.
Z czego składała się ta wasza strawa?
To jest przede wszystkim fasola na wołowinie.
Mhm.
Natomiast jako taki dodatek, tak, troszeczkę bardziej ekskluzywny, to jest też fasola troszeczkę z dodatkiem e, papryki, która jest, podkreśla smak i jest lekko pikantna.
Właśnie. A,
Do, dodatkowo mamy włoskie pomidory, gdzie
pomieszanie, no właśnie.
tak, gdzie w, w armiach y, pośrednich, które brały udział w czasie drugiej wojny światowej, nie było to koniecznie aż tak ekskluzywne.
Aliantów, no, no.
Natomiast jak wiemy z historii, cały czas wiąże się to z tym, że żołnierz musi być najedzony, żeby chciał być aktywny w walce.
Tak. Walczyć. Generalnie słuchajcie, gdyby kucharz zastrajkował albo kucharz zdezerterował, kucharze dezerterują, żołnierze są głodni, nie walczą i nie ma wojen.
Tak,
Prosta sprawa.
dokładnie.
I can't stop crying over you. Can't think of smiling. Now I'm so sad.
Festiwal Kuchni Polowych dobiega końca, nadchodzi chmura, zaraz prawdopodobnie lunie deszcz. A to jest mój serdeczny przyjaciel, który nazywa się Jan Łukasiak.
O.
Znamy się ponad dwadzieścia lat i to jest człowiek, który wymyślił wszystko to, co dziś oglądaliście. Star, ciastownia, piekarnia polowa i wiele jeszcze innych rzeczy. Zapytam na sam koniec. Janku, jak to jest być właścicielem piekarni polowej, która co godzinę piecze sto osiem sztuk tak wybornego chleba?
No jest to czysta przyjemność i jak gdyby no, odpoczynek po pracy. Tak, to jest odpoczynek po pracy.
I tak właśnie odpoczywamy i zapraszamy Was z powrotem za rok do Huberta na dziesiątą edycję Festiwalu Kuchni Polowej. Wymyślimy coś wyjątkowego.
Pain inside my heart is tearing me apart.
Michał, przyjacielu, powiedz mi, ile godzin dzisiaj pracujecie i ile wypiekliście bochenów chleba?
Od piątej rano mam jakieś dziewięć godzin pracy, siedemset bochenków chleba. Jeszcze czeka sto osiem.
siedemset bochenków. I?
sto osiem jeszcze czeka w w kolejce.
siedemset od piątej rano i jeszcze sto osiem bochenków leci za...
Tak jest. Czyli dzisiaj robimy osiemset bochenków chleba.
Proszę zobaczyć. Festiwal Kuchni Polowych w Walimiu, osiemset bochenków chleba w szesnaście godzin. Warto przyjechać, warto spróbować i warto przyjechać za rok do Zajazdu Hubert do Walimia. Trzymajcie się ciepło.